Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię.

Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, Kocham cię, kocham cię, kocham cię. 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 Kocham cię, kocham cię, kocham cię.

Kocham cię, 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 kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię. Ocham cię. Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię, kocham cię, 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 kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię.

Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię. O, kocham cię. Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. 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 Kocham cię, kocham cię, Kohamcha, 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 Kocham cię. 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 Kocham cię.